Ciacho! Z każdej strony cię pokażę, ta sexy Fabiq.
Dawaj do domu jedziemy.
<laughs> No dobra, to wyłącz.
4 godziny jesteśmy. Ubieramy wszystko, co mamy już. <laughs> Martuś dodatkowe rękawiczki. No dobrze, no. Nie wiem, czy to dlatego się tak blisko. Koniec jazdy. Tak jestem. Znowu milicja. Proszę bardzo, o. Na całe szczęście mają klienta i znowu nam się udało. O. Zobacz, kochanie. Piękny zachód słońca mamy. 13 stopni. Nie, no nie nad Warszawą, nad Polską. Cholera wie, gdzie ta Warszawa. Nawet nieźle, nawet z tankowaniem i żarciem. No myślę, że w Warszawie będziemy tankować i wtedy już wiesz. No jak, zostało ile? No. No, chłodniej się zrobiło to na pewno. Ale jak tak jadę, to trochę adrenalina mnie trzyma. O!
Zostało do Warszawy 60, to nie wiem, a to 60 wystarczyło, bo nie lepiej.
Kaskami się musimy zamienić.
Co?
Kaskami musimy się zamienić.
Jak to będziesz wyglądał?
Jak ty. <laughs> Jak ty.
Jak wieśniak.
To dawaj tam. Nie wiem, czy ja wejdę w ten twój kask. Z tym. No dobra, już teraz to.
Szkoda i tak czasu.
Jesteśmy pod Warszawą i tempo zabójcze dla zbiornika, bo zrobiliśmy, nie wiem,
To jest 150 km ledwo.
150-160 km na zbiorniku, no. Ale czas leci i naprawdę podgoniliśmy sporo.
Już jest zimno.
Także jeszcze z 3-4 godziny i w domu. <laughs> Dobra, idę zapłacę za ważkę, siusiu i bomba.
Tą twoją kamerkę obsługiwać, nie wiem, czy teraz się nagrywa, czy nie.
Uff, zamarzłam. Zastojałam się już. Tak mi kurwa kolana bolą.
No też trochę, ale już blisko do domu.
Nie.
Ostatnie tankowanie.
Nie.
Przed domem.
Ostatnie tankowanie, ale nie ostatni postój. Ja nie wytrzymam tyle.
<laughs> Ale śliczna jesteś taka.
Ale para z ust leci. Ta, ty też jak ciacho wyglądasz. <laughs>
Dupa mnie boli, kurde. Dobra, tankujemy.
Ale ciacho jestem. Co? Nie, dobrze mi. Nic nie ciśnie. Ale tu pachnie jedzeniem.
Ile nam zostało? Nie, masz zimne ręce pewnie. No weź, no.
O.
Zimne.
Za szybko, fiucie, jedziesz.
Czemu?
Szybko jedziesz, bo nie
Weź te zimne ręce masz, kurczę, nie wkładaj.
ma na nic czasu do reakcji.
Napisałem, ile do domu zostało? Stówka do domu. Nie?
No nie wiem dopiero. O, dojechali i przeżyli. <laughs> Wspaniale. Księżyc nas przywitał. Już otwieram. Tylko się dopcham do... Ua. Wspaniale. Daliśmy radę. <laughs> Teraz to kochanie, co? Cwaniaku ty.
O, ale zimno. <laughs> Słuchajcie, dojechaliśmy na chatę.
Ty, 16 stopni, jakie zimno.
Dojechaliśmy na chatę.
Jest 22.
22 godzina, 7 po. I cały czas 8 stopni mieliśmy po drodze. Zimno. Tak długo jechać w tej temperaturze to naprawdę już przemarzliśmy. Ja bynajmniej, Martuś trochę mniej mówi, że jej było dosyć ciepło. Jeszcze się ubrała, ja nie wziąłem tak ciepłych ciuchów jeszcze tyle. Piękny wyjazd, piękny dzień chłopaka, kochanie. <laughs> Był świetny, daj buziaczka. Super było z wami wszystkimi się spotkać gdzieś tam po drodze, z kim się spotkałem. Tyle dawno lewa w górę nie było też, bardzo dużo motocyklistów po drodze, różnych wszędzie i w Warszawie też fajnie się z nami też witano, także super. No i co mam więcej mówić? No kurczę, zrobiliśmy, słuchajcie, przez weekend, gdzie tu się przełącza? Przez weekend zrobiliśmy średnie spalanie 5,7. Zrobiliśmy 1456 km. Jakoś tak trochę więcej niż miało być.
Kurczę, niezła przygoda. Jeśli miałbym wam coś polecić, to warto. Naprawdę czasami ze spontana świetna wycieczka. Mi się bardzo podobała. Człowiek czuje, że żyje, nie? A jutro punkt 9. Widzimy się w pracy. <laughs>
<laughs> Bo dzisiaj o 5 rano wstajemy do tej pracy.
No, a teraz już żegnam się z wami. Mam nadzieję, że vlogi tegoroczne wam się podobały. A podobać będą, bo całą zimę jeszcze będą lecieć. A pewnie ten będzie trochę wcześniej, więc obserwujcie, zaglądajcie na kanał Fabiq Moto. Cieszę się, jak jesteście tam ze mną. Do zobaczenia. Piona.